Z zespołem i z wszystkimi różnymi pionami. Będąc podczas realizacji tego klipu, właściwie byłem w totalnym szoku, ponieważ to było 1 do 1. Więc jeśli chodzi o realizację, jestem zadowolony. Zostało nagrane więcej materiału, niż można było wykorzystać. Z takich ciekawostek to wszystkie materiały zostały nagrane takimi starymi kamerami przemysłowymi, które są mniej więcej wielkości pudełka od zapałek, może trochę mniejsze, takie z początku lat 2000, które mają ciekawy charakter i chciałem to wykorzystać i nie no, to ja jestem ogólnie zadowolony. Jestem zadowolony z montażu. Na szczęście nie było aż tak dużo zgrzytów z Nergalem, więc to też był... No, udało się to dowieść tak, żebym ja był zadowolony, on był zadowolony i ogólnie też widziałem, że jest dobry odbiór publiczności, znaczy odbiorców metalowych. A to nie było takie proste, ponieważ oni mają takie raczej dosyć wygładzone klipy, gdzie wszystko jest takie czyste, gdzieś tam osadzone jakby w estetyce mocno metalowo-gotyckiej, a mi zależało na tym, żeby przełamać to i wejść w taki bardziej hardkorowy look. To jest właściwie odpowiedź na pierwsze pytanie, a na drugie pytanie, a jakie było pierwsze?
Pierwsze było, co stanowiło dla ciebie największe wyzwanie?
No sam, żeby się wyrobić, bo to było trudne, ponieważ było zaplanowanych bardzo dużo ujęć, ja szczegółowo miałem rozpisane wszystkie ujęcia i na czym mi zależy. Stąd też pojawił się drugi unit, czyli drugi zestaw, drugi reżyser dodatkowy i drugi operator, żebyśmy w tym samym czasie mogli realizować zdjęcia koncertowe oraz te zdjęcia, które były tam tymi jakby historiami pobocznymi. Dodatkowo jeszcze no, sama obsługa tych multikamer i rejestracja tego w czasie rzeczywistym, bo te kamery nie mają żadnej możliwości rejestracji, a podczas niektórych ujęć było wykorzystanych 8 kamer. Na przykład te wtedy, kiedy były nagrywane te ujęcia w klatce. To chyba tyle.
Dzięki bardzo.
Dobra, skończył nam się czas, w związku z tym dziękujemy bardzo. Maciej Szuplica!
Dziękuję.
Dzięki. Dzięki, dzięki. Zawsze potem można porozmawiać gdzieś tam w kuluarach. Ja z kolei będę chciał zapytać, czy rzeczywiście na przykład jak się rozmawia z Nergalem i pyta się, hej, podoba ci się, to on mówi, nie podoba mi się! Nie podoba! Albo na przykład odwrotnie, pójdźmy na kawę, pogadamy o tym! Nie wiem, czy tak jest, pewnie nie. Dobra, lecimy dalej. Kolejny film na dzisiaj to Autokar, reżyseria Sylwia Szkiłądź. Niestety Sylwii z nami dzisiaj nie ma, ale jest z nami duchem i sercem. Jest to koprodukcja polsko-belgijsko-francuska. Autokar, reżyseria Sylwia Szkiłądź.